Witajcie kochani, dzisiaj w niecałe 2 minuty pokażę Wam, jak zrobić przepyszną, rozgrzewającą zupę krem z pora i z cukinii. Zanim jednak przejdziesz do oglądania, koniecznie subskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz, wesprzyj moją twórczość. Dla mnie to zawsze ogromna motywacja do dalszego działania. A tymczasem zapraszam do oglądania. Wszystkie warzywa będziemy dokładnie podsmażać na oleju kokosowym albo oliwie z oliwek. Do garnka wrzucamy szalotkę, czosnek, tymianek, liście laurowe, marchewkę, seler naciowy, cukinię, ziemniaki, a także dużo, dużo pora i jedną łyżkę soli. Wszystko dokładnie podsmażamy dość długo, to jest bardzo ważne, ponieważ to dodaje kwintesencji smaku. Dolewamy wodę, gotujemy, miksujemy i opcjonalnie możemy dodać odrobinę soku z cytryny, czarnego pieprzu i voilà, nasza zupa gotowa, bajecznie prosta w wykonaniu i przepyszna. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was do wykonania tej zupy. Dajcie mi znać w komentarzach, czy przepis Wam się podoba, czy wypróbowaliście i czy Wam smakował. A tymczasem życzę Wam smacznego, pozdrawiam cieplutko i wysyłam dużo, dużo miłości.